Dzień dobry Państwu, to Andrzej Kuźmicki. Witam Państwa w kanale Sekrety Psychologii. Dzisiaj temat teoria umysłu, teoria ego według Carla Gustawa Junga. No i przechodzimy od razu do tematu. Na początku chciałbym powiedzieć o drodze badawczej Junga. A jest o tyle ciekawa, że ona pokazuje niejako, jak jego światopogląd, jego koncepcje się rozwijały, ale tak w skrócie. Był lekarzem medycyny, więc pierwszy jego obszar to była medycyna. W ramach medycyny specjalizował się w psychiatrii, potem szedł drogą w stronę psychoanalizy, potem się skupił bardzo mocno na własnych badaniach i rezultatem tego była psychologia analityczna Junga, a później przeszedł w stronę strefy pytań pozapsychologicznych. Można powiedzieć, że dlatego w pewnym momencie zarzucano mu, że bawi się w coś w rodzaju mistycyzmu. Dlatego teoria Junga jest powiązana i jest dlatego tak sławna w tej chwili i tak popularna w wielu obszarach wiedzy, ponieważ jest zakorzeniona i powiązana z bardzo wieloma obszarami myśli ludzkiej. Od góry idąc psychologia, psychoanaliza, psychiatria, neurologia, biologia, fizyka, filozofia i w końcu religia. Wspomnijmy o kilku osiągnięciach Junga w różnych obszarach. Jeżeli chodzi o psychiatrię, to on jest twórcą teorii kompleksu. On pracował razem z profesorem Eugenem Bleulerem w Szwajcarii i pracował nad tematem dementia praecox, która potem została przekuta w termin schizofrenia. W psychoanalizie on rozwijał pojęcie kompleksu, wspierał teorię Freuda, teorię nieświadomości. Potem przewodniczył International Psychoanalytical Association, a później on zmodyfikował pojęcie nieświadomości i tutaj wykroczył poza psychoanalizę w stronę badań własnych. Tutaj w tym obszarze zdefiniował własne pojęcie jaźni i nieświadomości, w tym kolektywnej. W jego teorii psychologii analitycznej opracowałem swoją koncepcję nieświadomości kolektywnej, czyli teorię archetypów, ale również teorię rozwoju osobowości, psychiki człowieka poprzez teorię indywiduacji. I potem poszedł w sferę pytań pozapsychologicznych, w stronę pytań o duchowość, o Boga, religię, kwestie metafizyczne, życie symboliczne i mityczne człowieka. Ogromny zakres tematyczny, który go interesował i też bardzo wiele osiągnięć. Dlatego, kiedy myślimy o korzeniach myślenia Junga, którą widzimy tutaj na szczycie, to ona była, można powiedzieć, osadzona na psychiatrii, psychoanalizie. Potem była poniżej, można powiedzieć, w szerszym horyzoncie jego koncepcyjnych założeń, jego paradygmat myślenia o człowieku i o świecie wynikał z filozofii, odwoływał się do neoplatonizmu, do myśli późniejszych filozofów Schopenhauera, Leibniza, generalnie do filozofii niemieckiego romantyzmu. A Junga obserwacje pacjentów, obserwacje siebie i przemyślenia świata to był, nazwijmy to, najszersze jego pole kształtujące światopogląd i wpływające na powstawanie jego teorii. Jego obserwacje pacjentów psychotycznych, pacjentów, z którymi pracował w perspektywie psychoanalitycznej, ale też, co jest super ważne według mnie, to jest właśnie obserwacja samego siebie i jego wewnętrzny proces odkrywania nieświadomego podmiotu, czyli jaźni. Zasadnicze obszary teorii Junga. Jeśli chodzi o świadomość, jak patrzymy na nasze koło, to jest świadomość, nieświadomość. Tu to wszystko wiąże się w okolicach doświadczeń naszej ego-świadomości. I tu jest relacja ego-jaźń, nieświadomość, świadomość. Stworzył wokół tego jego model psychiki, który również uwzględniał opis podstawowych sił i determinant życia psychicznego, popędów, instynktów, archetypów.
Ale poniżej to było osadzone na ogólnej wizji człowieka i świata. I to jest to, co bardzo mocno wyróżnia koncepcję Junga od innych koncepcji psychologicznych, ponieważ jego wizja świata i jego myślenie w kategoriach filozoficznych było naprawdę głębinowe. Dlatego jego teoria jest tak mocno obecna obecnie w świecie i jest żywa, jest podłożem do generowania nowych wglądów, nowych konceptów. Porusza on kwestię relacji psyche i materii, jego koncept psychoidu, czy też psychoidalnego charakteru relacji różnych elementów we wszechświecie, zasada synchroniczności, zasada teleologizmu, któremu podlega na przykład indywiduacja człowieka, archetypalne zasady organizacji, teleologizm pełni, zasady antynomii itd. Junga model umysłu. Jego wizję, tutaj jego model psychiki, on obejmuje problem relacji materia-umysł, obejmuje tajemniczą naturę archetypu, psychoidalny charakter archetypu oraz świata w sensie ogólnym, istnienie wzorców organizujących tak świat psychiczny, jak i fizyczny, zasada synchroniczności zjawisk, rola znaczenia w świecie. I to jest naprawdę znowu kolejny obszar, znaczenie doświadczane przez człowieka jest jednym z kluczowych elementów, które tak mocno przyciągają różnych badaczy do koncepcji Junga. Model strukturalny umysłu jest zbliżony, praktycznie tożsamy, prawie tożsamy z modelem freudowskim. Oczywiście inna jest terminologia, ale ogólna struktura jest bardzo zbliżona. Tutaj mamy u góry jest ja. Ja jest pewnym tworem, o którym zaraz będziemy mówić, który jest w centrum pola ego świadomości. Potem jest nieświadomość indywidualna, nieświadomość kolektywna, która jest tym takim najważniejszym elementem dorobku Junga dla ludzkości. I na czerwonym tle jest koncept jaźni. Jaźni, którą czasami Jung opisywał jako Jaźń będąca zarówno centrum okręgu, jak i całością, jako całością tego pola, okręgu czy koła. I teraz troszeczkę zmodyfikuję tutaj, pewną podaję wizję modelu strukturalnego umysłu. Jak widzimy, w centrum, w środku byłaby jaźń, ale ta jaźń nie jest tylko w centrum, jako nieświadoma, jako będąca tym napędem całości życia psychicznego, ale ona jest równocześnie rozumiana tu jako całość psychiki. Jest i nieświadomym podmiotem, i całością psychiki. Nieświadomość zbiorowa, czyli to są te strukturalne matryce wzorów doświadczeń, nieświadomość indywidualna, <clears throat> tutaj, która się w dużej mierze pokrywa też z modelem freudowskim, no i ego, które tutaj by było tym takim buforem, tą strukturą, która negocjuje różne aspekty życia człowieka z otoczeniem zewnętrznym i z rzeczywistością wewnętrzną organizmu psychofizyczną. <clears throat> Przepraszam. Jaźń jest nieświadomym podmiotem ukierunkowującym rozwój człowieka w tym modelu, jego indywiduację. W wielu przypadkach o wyższym jest on podmiotem nieświadomym o wyższym statusie regulacyjnym od świadomego ja. I na to wielokrotnie Jung zwraca uwagę. Teraz jeśli chodzi o nasze ja, u Freuda byłoby to ego, ale też musimy pamiętać, że Freud pierwotnie używał określenia słowa ja, dopiero później tłumacz angielski wprowadził termin ego, więc ja będę wymieniał, będę używał tych terminów zamiennie. Ja i świadomość według Junga. Ja tutaj wyłania się z nieświadomości. Ja pojawia się jako wynik percepcji bodźców wewnętrznych i bodźców zewnętrznych. Ja ma charakter przedświadomy. Ja jest jądrem procesu percepcji. Jest podmiotem wszystkich osobowych aktów świadomości. Ja stanowi centrum pola świadomości. Bezpośrednia relacja danej treści do niego stanowi naczelne kryterium jej uświadomienia. Bez ja żadna treść nie może być uświadomiona. To jest bardzo ważne zdanie, bo to wyznacza kryterium definicji jungowskiego rozumienia terminu nieświadomość. Nieświadome, czyli niezwiązane z ja.
Teraz kilka definicyjnych określeń ego, ja przez samego Junga. Jung mówi, tak jak akty widzenia, słyszenia i tym podobne wytwarzają obrazy siebie, które są, gdy zostaną skojarzone z ja, wytwarzają świadomość danego aktu. Podobnie ja może być rozumiane jako obraz lub odbicie, odzwierciedlenie wszystkich aktów przez niego rozumianych i obejmowanych przez nie. W kontekście tego, iż postrzegamy człowieka jako żyjącą jedność, należałoby powiedzieć, że składają się na nią obrazy reprezentujące wszelkie psychiczne akty lub aktywności umysłu, które jednoczone są w jednym obrazie człowieka jako całości. I teraz w XXI wieku przed psychiatrią, przed neurologią, psychologią właśnie stoi to trudne zadanie, żeby wyjaśnić, w jaki sposób, jak to jest możliwe, że nasz umysł wytwarza jedną spójną rzeczywistość naszego ja, naszego ego, której towarzyszy poczucie naszej tożsamości, spójności w czasie i przestrzeni. Teraz, żeby pokazać to, w jaki sposób współcześnie model Junga jest rozwijany, czy właściwie jak ja go rozwijam w świetle teorii ostatnich, w tym przypadku Antonio Damasio, którego twarz to nie widać, ale który jest tutaj również na slajdzie. Jest to model Junga zintegrowany z teorią jaźni Antonio Damasio, teorię świadomości oraz protojaźni. W tym modelu warto zwrócić uwagę, że dalej zachowuje, tu w tym miejscu zachowuje ja jako centrum pola świadomości, ale też tutaj ja dodaję termin, który zaraz będzie wyjaśniony, ja rozumiejący. Potem mamy świadomość rdzenną, która wywodzi się z teorii Damasio, i ja rdzenne, które zaraz wyjaśnimy. Następne z teorii Damasio, protoświadomość, proto-ja i potem nieświadomość i oczywiście na końcu jest jaźń już w sensie jungowskim. Nieświadomość indywidualna i kolektywna w tym miejscu jest. Nieświadoma wiedza nabyta, nieświadoma wiedza wrodzona, elementy wrodzone, organizujące, interpretujące doświadczenie, takie jak instynkty, archetypy, ale też siły popędowe, też prenastawienia, wrodzony sposób różnicowania doświadczeń.
Tutaj też są nieświadome wrodzone mechanizmy regulacji, nieświadome nabyte mechanizmy regulacji. Jaźń jako rozumiana jest tutaj jako nieświadomy podmiot psychiki. Tu mówimy o jaźni w sensie jungowskim. Jaźń rozumiana jest jako punkt centralny psychiki i jej całość, procesy nieliniowe, zmiany nielokalne. Teraz proto-ja. W ujęciu Damasio, ale ja chciałbym to zaadoptować do teorii Junga, jest to biologiczny prekursor wyższych form ja, jest w zasadniczym stopniu nieuświadomioną reprezentacją organizmu. Jeśli chodzi o świadomość rdzenną, czyli to jest core consciousness, jest to świadomość różna od stanu przebudzenia, wakefulness, czy od zjawiska uwagi. Dostarcza organizmowi poczucia bycia tu i teraz, ale jest nadal zjawiskiem w pewnym sensie biologicznym, co warto zwrócić uwagę. I tutaj nam się następuje zbliżenie, czy też rozświetlenie problemu psychofizycznego na gruncie psychologii. Damasio określa ją jako najwyższy poziom funkcji biologicznych organizmu. Świadomość rdzenna wiąże się z ja rdzennym. Nie zależy od pamięci długoterminowej, ani od rozumowania czy języka. Kluczowym do niej jest pojęcie obrazu psychicznego i tutaj zobaczmy analogię, pewne powiązanie do właśnie tego, co Jung mówił o ja, czyli kluczem do niej jest pojęcie obrazu psychicznego, wzorca neuronowego, oznaczającego pewien wzór umysłowy w dowolnej modalności zmysłowej. Poziom ten wiąże się z integracją percepcji. Następna jest świadomość poszerzona. Świadomość poszerzona ma wiele poziomów, umożliwiających nie tylko zaistnienie poczucia tożsamości naszej jednostki, bycia osobą czy rozbudowanego doświadczenia ja, ale też umiejscawia jej nasze istnienie w szerszym kontekście historii, miejsca i czasu. Damasio wiąże z nią ja autobiograficzne. Ja na to miejsce, na to ja na miejsce terminu ja autobiograficzne, ja chciałbym proponować termin ja rozumiejące, ponieważ uważam, że autobiografia to może być tylko jeden z wielu aspektów, które konstytuują tożsamość jednostki na tym poziomie. Czyli ja rozumiejące, czyli takie, które dysponuje pełną, charakterystyczną dla dojrzałego człowieka paletą perspektyw rozumienia siebie i świata, w tym zdolnością języka do semantycznego naznaczania świata, czy też do różnicowania i organizowania doświadczeń podmiotu.
I to model jungowski, teoria umysłu i teoria ja. W kolejnym wykładzie przedstawię koncepcję, teorię archetypów według Junga. Na ten moment dziękuję bardzo i zapraszam do zasubskrybowania kanału. Wtedy wszystkie nowości będziecie Państwo mieli dostarczane, będziecie o nich powiadamiani na bieżąco. Serdecznie raz dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.